Siemanko, witamy was w nowym vlogu. Cześć Majka. No cześć, cześć. Żniwa tuż, tuż, bizon mamy gotowy. Dzisiaj jest taki dzień troszkę pochmurny, ale jest dosyć parno. Biorę się za mycie przyczep. Czyli cztery sztuki mamy do umycia. No chodź Maja, idziemy. Poczekaj, ja będę trzymał. Ty musimy ciągnąć tą myjkę. Idziemy, chodź. Idziemy podłączyć, tak? Chodź. A gdzie ty chcesz iść? Co? Gdzie ty chcesz iść? Ej. Majka już chodzi jak stara, a kurde, wszędzie trzeba iść za nią teraz, bo ona wszędzie chce chodzić. Nie? Do byczków idziemy? No to dawaj, chodź. Chodź, byczków zrobisz papa, chodź. No dzisiaj będziemy sobie myć przyczepy. Zostawię sobie, żeby na dworzu, żeby wyschły. Zobacz, tu są byczki, zobacz. Są? Daj im cześć. <laughs> Gilu, gilu. <laughs> Majesz? Gilu, gilu robisz? <laughs> No i weźmiemy sobie fertka. Fertkiem sobie przyciągniemy przyczepę tam pod myjkę. Będziemy sobie ładnie to myć. Będzie szyk. I szykujemy się na żniwa. No, prawdopodobnie pierwsza u nas pójdzie pszenica Borsalino. No, hop. Odmiana Borsalino, wcześniejsza, oścista. Od firmy Top Nasiona. Już tam dochodzi miejscami. Miejscami jeszcze troszkę zielona po dołkach. No ale myślę gdzieś za tydzień, dwa, maksymalnie dwa. Myślę, będziemy już to kosić. A Maja, co tu teraz w siano przyszłaś? Przyszłaś w siano? Tak, Maja tutaj tłumaczy, co wszystko stoi. Zobaczcie, trzy ostatnie baloty słomy i wiata pusta. Idziemy sobie po fertka z Majką. A tutaj skończony rozsiewa, czekamy jeszcze z naklejkami. Naklejki nam doślą. I będzie funfelnówka. A nasze potrzeby starczy, nie Maja? Odpalamy sobie fertka i lecimy po przyczepę, nie? Może tak być, czy nie? Może tak być, nie? Siadamy. Hop. Odpalamy, nie? Odpalamy. Hop. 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 Odpalamy. Jedziemy, tak? Jedziemy z Mają, nie? Jedziemy? Jedziemy. Majka lubi jeździć traktorami, nie Majuś?
No i dobra, mordeczki, słuchajcie, zaczynamy zabawę. Najpierw sobie już lekko je zmoczyłem z tej strony. Ale sobie zaczniemy od góry, od plandeki. Zaraz wejdziemy sobie na drabinę. Spłuczemy sobie lekko z góry cały syf, cały kurz. Powiem wam, żeby tak myć tak porządnie, to ja nie pamiętam, kiedy one były ostatnio myte, zobaczcie. To jest wszystko to, no wiadomo, jakieś zioło w błocie czy coś, to jest ochlapane. No ale mówię, raz je na jakiś czas trzeba umyć, chociaż przed żniwami. Wiadomo, wtedy zostawię je sobie na dworzu. Na dworzu sobie je zostawię, żeby mi wyschły, wtedy sobie zobaczę wszystkie uszczelnienia na burtach. No i oczywiście luft. Luft najważniejszy w kołach. I będą ładnie przygotowane na żniwa. No i dobra, biorę sobie kamerę na głowę. Zrasimy sobie ten cały kurz z góry. Zobaczcie, jaka gnojówa leci. Dobra, spłuczemy sobie ten tutaj bok. Namoczymy sobie lekko. Opieprzymy sobie pianownicą, chwilę poczekamy. I będzie pan zadowolony. Wiadomo, wszędzie pryska, kurde. Ale jest fajnie ciepło, to można myć. Za chwilę pewnie nic nie będziecie widzieć, bo obiekty trochę ochlapie, ale to jest szczegół, jak to się mówi. Nóweczki będą, chłopie. I dobra, lecimy z tematem. Dalej, pianownica, akcja. O, tym to robota idzie. Troszkę ten brud rozpuści. Będzie luks. Ładnie resztki lecą na przyczepę na dół. Bajunia. Sąsiedzi będą myśleć, że nowe przyczepy kupiliśmy. <laughs> Może, wiecie, no są stare przyczepy, są jakie są, no ale na nasze potrzeby starczają, są wyremontowane. Więc ja tam przyczep na razie nie zamierzam zmieniać.
No teraz to idzie robota, nie tam kurde, ludzie. Potem już tak już widać, że jest czyściejsza, bo ta za nami tutaj z tyłu podpięta to jest w ogóle gnój. Z góry trochę polejemy. Niech to dobrze rozpuści. O! I bajka. Ach, słuchajcie, jak ta piana ładnie wchodzi w reakcję elegancko. Cały brud rozpuszcza. Mówię, chwilkę odczekamy, spłuczemy i jedna przyczepa będzie praktycznie już gotowa. I będzie pan zadowolony, kurde. Romeo dzisiaj na wyjazdach, ja tutaj w domu działam. I mówię, jest chwila czasu, to no cztery przyczepy mam do umycia, te dwie autosanki, jeszcze jedna autosanka i HLK. Więc trochę mi to zejdzie, ale myślę, że efekt będzie bajka. Zobaczcie tutaj. A zobaczcie, jaka ta jest brudna. To praktycznie miejscami koloru nie widać, jaki jest. O. Wiadomo, w żniwa się kurzy, wszystko ten kurz osiada. Ale mówię, umyjemy sobie i będą jak noweczki. No i dobra, mordki. Pierwsza umyta, praktycznie funfelnówka. Drugą mam teraz już zmoczoną dosyć mocno. Niech ten kurz się odklei dobrze. Idę na szybki obiad. Po obiedzie spryskamy sobie ją pianą. I niech też troszkę tam pobuzuje na tym piasku przyklejonym. I praktycznie dwie przyczepy będą gotowe. I przyczepy oczywiście będą stały teraz na dworzu, żeby wyschły. I myślę chyba jutro, bo dzisiaj pewnie nie wyschną. Jutro sobie posprawdzam wszystkie opony, ile mają ciśnienia i w ogóle. No co roku praktycznie robimy taki przegląd zawsze przed żniwami, żeby nie było niespodzianek niepotrzebnych. No tak teraz trochę się zrobiło luźniej z tą robotą. Mówię, przejrzymy sobie przyczepy, żeby było wszystko na tip-top. A zobaczcie, co tutaj jest. Makornik stoi z pługiem. Przedni korpus na dole. Awaria, czy awaria, czy nie awaria. Nie wiem, jak to nazwać. No ale jak kupiliśmy, tutaj są takie ślizgi, na których sobie pracuję. O, takie coś tutaj. To. Ten cały element nowy kosztuje 1200 zł. A tutaj była jedna śruba ukręcona, a druga tylko trzymała praktycznie. I to nawet były za małe śruby.
Teraz to wykręciłem, zawiozłem do tokarza, żeby mi to wykręcił i przegwintował mi na szesnastki śruby i będzie szyk. No, tutaj włożyliśmy sobie oczywiście blokady na każdy korpus, w którym jak kupujecie pług, powinny być. No my kupiliśmy używane, no ale też były w zestawie, bo w nowym to musi być. A tutaj nie włożyliśmy, wiadomo, podpięty wąż do traktora, spuszczone ciśnienie z gruszki i bajunia, i można coś tam grzebać. Dobra, idę na szybki obiad. Paruwa dzisiaj jak cholera, na wieczór jakieś tam burze zapowiadają. Jutro jadę wozić trawę, drugi pokos już. Więc roboty jest, gdzie nie, nawet nie ma gdzie palca wsadzić. <laughs> Może tydzień przed żniwami będzie takie trochę takie laby. No ale tydzień przed żniwami się przyda takie laby. Trochę się człowiek pobyczy, tak bez roboty. Dobra, idę na obiad i będziemy myć dalej. Dobra, mordki. Po obiedzie. Zobaczymy, jak to po obiedzie będzie szło, że do obiadu dobrze szło, jak to się mówi. I był w międzyczasie kurier. Zamówiłem filtr hydrauliki do bizona naszego, oczywiście ze sklepu internetowego ZENOX. Wychodziły też takie modele właśnie z takimi filtrami, nasz taki ma. Nad kołem taki dosyć duży. Bo wiem, że były też takie wymienne, a u nas jest taki, cała gruszka jest wymienna. U nas jeszcze tego nie zmienialiśmy, pamiętam, że jak wuja to zmieniał poprzedni właściciel, to, ale kiedy on to zmieniał, kurde? Nawet w latach 90. chyba, czy jakoś tak. To nie szło dostać praktycznie. Ciężki był temat, żeby to w ogóle dostać, ten taki filtr. My jeszcze u nas go nie zmienialiśmy. A że teraz tam lekko zaczął się moczyć, to no spocił się, nie? To chcemy go wymienić i będzie szyk. No tu postrach polskiej wsi stoi. Passat wtedy Iko. 90 kuca. Kurwa, każda laska twoja, nie? Jak ktoś szuka samochód, to bierz to takiego, bo wsiadają same. <laughs> Dobra, idę dalej myć. Paruwa jak cholera, ale słońca nie ma. Muszę wziąć teraz jeszcze, bo kurde, tak z tej plandeki mi się tak nie podoba. Wszystko fajnie idzie, ale z tej plandeki muszę wziąć sobie jakąś szmatę, owinąć na miotłę i z drabiny ją przemyć i wtedy będzie luks.
No i super mordeczki, zobaczcie, dwie przyczepy mam gotowe. Na tip top. Plandeki też przemyłem miotłą ze szmatą. Takim zestawem teraz można jechać śmiało, kurde. Bajunia, czyściutkie, jak ta lala. Teraz zostało tylko nie odczepić, żeby wyschły. To jest, zobaczyć, to mówię, te uszczelnienia burt, bo tutaj też takie podklejamy sobie uszczelki. Do tej burty, która jest najbardziej używana, ta, czyli jest zawsze jak na kości wjeżdża, żeby była szczelna, bo jest na otwierana. No i co, palimy sobie fertkę, podjeżdżamy sobie tam pod blaszak. Gdzieś się postawię, żeby schły ładnie. I bajonia. Luks robota. Jedynką trzeba będzie jechać bez gazu, żeby się nie okurzyły, nie? Ojeny. Jak zwykle, kurde, człowiek jak świnia wygląda w ogóle w spodenkach, jak myje się. No ale co zrobić? Lecimy z tematem. Na razie chyba sobie postawię tam na to duże podwórko, nie tutaj. Bo tu zbytnio miejsca nie ma teraz. I myślę, chyba weźmiemy sobie teraz tą trzecią autosankę, bo felki chyba dzisiaj nie będę mył. Bo szczerze wam powiem, trochę jest tego mycia, tych zakamarków. A pewnie jak umyję tą trzecią, to będę musiał pewnie już oprzątać. Wszystko wymierzone. Dobra. Poczepimy sobie to. Nie, chyba sobie pootwieram tą burtę, żeby mi schło ładnie. I będzie szyk. Dobra, odczepiamy.
O, to jeszcze worki leżą. Zawsze w narożniki daję worki. Jak rzepak wozimy. W narożniku zawsze może być szczelnie, ale rzepak leci jak woda, jak to się mówi. One też całe tutaj sobie obok kosza. Silosy mam też już gotowe. Wszystko wymiecione, wszystko zdezynfekowane jest bajka. No i tak, do mycia została HLK, ale HLki to jest kurde mycia chyba z 2 godziny. Nie wiem, właśnie teraz tak myślę, może bym HLK wyciągnął na dwór. Omyjemy sobie tą ostatnią autosankę na tych tirowskich kołach od ciężarówki i to będzie na tyle dzisiaj. No i co? Następne do golenia. To jest troszkę bardziej zapierdzielona, ale też tragedii nie ma. Sam kurz. Ale zaraz za chwilę to ogarniemy, będzie jak nówka. No i co, mordki, ja myślę, że kończymy tego vloga. Trochę jeszcze roboty tutaj mam przy tych przyczepach, kurde. No ale co zrobić? Coś za coś, nie? Wtedy się na to aż patrzy fajnie. Kurde, jak się jest sprzęt zadbany, czysty i to robota wtedy też inaczej idzie. <laughs> Chęci są. No i co, mordki, mam nadzieję, że vlog się spodobał. Czekajcie na następny. Może w następnym nagram wam, jak podczepiamy header do bizona. I tyle, no. Trzymajcie się ramy i gaci mamy. Narka, cześć!